Możecie na przykład powiedzieć I think, ja sądzę, ja uważam. Ewentualnie I really think, ja naprawdę sądzę, ja naprawdę uważam, że. I tutaj uwaga, możemy dodać you need to, że pan potrzebuje, że ty potrzebujesz. You must, że ty musisz. You should, że ty powinieneś. I uwaga, tu będziemy dostawiali podstawową formę czynności. Czyli mogłabym na przykład powiedzieć I think you should do it. Ja uważam, że ty powinieneś to zrobić. I think you must do it. Ja uważam, że ty musisz to zrobić, chociaż to już będzie bardzo silna sugestia. I think you need to do it. Ja uważam, że ty potrzebujesz to zrobić. I think you need to learn English. Ja uważam, że ty potrzebujesz nauczyć się angielskiego. I think you must learn English. Że musisz to zrobić. You should learn English. Że ty powinieneś to zrobić. Inny zwrot, który przydaje nam się do udzielania porad, to it is usually a good idea. Zazwyczaj jest dobrym pomysłem, aby. Zauważcie, że to też łączymy ze słówkiem to, który jakby wyraża kierunek działania, kierunek ruchu i podstawową formą czynności. It is usually a good idea to learn English. Zazwyczaj jest dobrym pomysłem nauczyć się angielskiego. It's usually a good idea to do it. Zazwyczaj jest dobrym pomysłem, aby to zrobić. Ewentualnie my suggestion is, moja sugestia jest, my advice is, moja porada jest taka, żeby coś zrobić. I tu również będzie słówko to i czynność w formie podstawowej. My suggestion is to do it. Moja sugestia jest taka, aby to zrobić. My advice is to do it. Moja porada jest taka, aby to zrobić. Lub też, uwaga, my suggestion is not to do it. Moja sugestia jest taka, aby tego nie robić. My advice is not to do it. Moja porada jest taka, aby tego nie robić. Mogę także użyć słówka could, które jest takie bardziej miękkie. Na przykład you could do it. Mogłabyś to zrobić, mógłby pan to zrobić. Zostawiamy komuś przestrzeń na decyzję. Ewentualnie I think you could do it. Myślę, że mogłabyś to zrobić. I think you could try. Myślę, że mogłabyś spróbować. I tu znowu to do it, aby coś zrobić. Ewentualnie moglibyśmy powiedzieć you probably should do it. Prawdopodobnie powinieneś to zrobić. You probably should learn English. Prawdopodobnie powinieneś nauczyć się angielskiego. You definitely should do it. Ty na pewno, z pewnością powinieneś to zrobić. You definitely should learn English. Ty powinieneś uczyć się angielskiego.
You really should do it. Ty naprawdę, czyli rzeczywiście powinieneś to zrobić. You really should learn English. Ty rzeczywiście powinieneś nauczyć się angielskiego. Zauważcie, że wszystkie te zwroty łączą się z podstawową formą czynności, ewentualnie w przypadku słówek takich jak need to, czyli potrzebować coś zrobić. It's a good idea to, dobrym pomysłem jest, aby coś zrobić. It's my advice to, moją poradą jest. It's my suggestion to, przepraszam, my suggestion is to, moją sugestią jest aby. My advice is to, moją poradą jest aby. To są słówka, które będą wymagały czasami tego słówka to, ponieważ macie tam dwa czasowniki obok siebie. Natomiast przy czasownikach modalnych, a więc słówkach takich jak must, should, could, tego słówka to nie będzie, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, są to czasowniki modalne, a więc one nam dają model rzeczywistości. Ok, ale zostało nam jeszcze kilka innych sposobów składania propozycji, na przykład how about, co powiesz na. I uwaga, ponieważ tutaj potrzebujecie czynności z końcówką ing lub słówka zakończonego na ing, na przykład how about going, co powiesz na pójście, how about learning, co powiesz na nauczenie się, how about speaking, co powiesz na rozmawianie, na przykład how about speaking English, co powiesz na mówienie po angielsku, how about learning English, co powiesz na uczenie się angielskiego, naukę angielskiego, ewentualnie how about doing it, co powiesz na zrobienie tego. Ewentualnie też przy słówku suggest uważajcie, dlatego że możecie powiedzieć my suggestion is to do it, moją sugestią jest zrobienie tego, ale mogę też powiedzieć to krócej, I suggest doing it, ja sugeruję zrobienie tego. Czyli tu uwaga, bo po słówku suggest, jeżeli od razu chcecie użyć tej czynności, to ona też będzie miała końcówkę ing. My suggestion is important, moja sugestia jest ważna. My advice is important, moja porada jest ważna, na przykład. My advice is to do it, moja porada jest taka, aby to zrobić, ale I suggest doing it, ja sugeruję zrobienie tego. I suggest not doing it, ja sugeruję nie robienie tego. Tutaj troszeczkę trzeba zachować czujność. Mam nadzieję, że pomogłam. Ćwiczcie to wytrwale, a na pewno stanie się proste. A w kolejnych filmikach podpowiem Wam, jak korzystać z kolejnych kategorii funkcji językowych. Pozdrawiam, Kate.